Dzisiejszy briefing będzie poświęcony głównie cenom energii, ale powiemy też o kilku innych zmianach, które zaczynają się w lipcu oraz opowiemy o tym, czym będzie zajmowało się ministerstwo w nadchodzącym miesiącu. Jeśli ktoś z Państwa liczył na sezon ogórkowy, to nie u nas, będzie się dużo działo. Zacznijmy od cen energii. Zmiany wprowadzamy od 1 lipca. To jest rzecz, która bardzo interesuje każdą i każdego z nas, bo wszyscy płacimy rachunki za energię. Na początek dwa zdania dotyczące kontekstu, w jakim się znajdujemy, tak żebyście Państwo mogli lepiej zrozumieć, dlaczego rząd zdecydował się na te, a nie inne działania. Po pierwsze, w budżecie, bardzo trudnym budżecie na ten rok, nie zabezpieczono złotówki na wsparcie obywatelek i obywateli i mrożenie dalszych cen energii. Po drugie, kiedy pani minister Paulina Hennig-Kloska przyszła do ministerstwa, zastała 8-miliardową dziurę w systemie rozliczania cen energii. To była dziura w systemie rozliczeń tarczy energetycznej, co pokazuje, z jakiego pułapu startowaliśmy. Po trzecie, warto pamiętać o tym, że jest to też odwleczony rachunek za inflację z poprzednich lat. Ceny zostały zamrożone w konkretnym momencie, teraz powoli i bardzo odpowiedzialnie wracamy do rozmrażania cen. Sytuacja na rynku energii się stabilizuje, ceny energii spadają. Przypomnę, że za poprzedniej kadencji, poprzednich rządów te ceny na rynku hurtowym wzrosły o 350%, więc to jest gigantyczny skok, z którego teraz schodzimy. Jednocześnie cały czas rząd obserwuje sytuację i mamy już wypróbowane instrumenty, gdy jeśli przyjdzie taka potrzeba, to oczywiście będziemy działali możliwie szybko, aby pomóc obywatelkom i obywatelom w przypadku, gdyby pojawił się jakiś kolejny kryzys porównywalny z agresją Rosji na Ukrainę albo kolejny szok cenowy. I szok cenowy prowadzi nas do trzeciego ważnego punktu związanego z kontekstem, w którym jesteśmy. Polska jest dzisiaj uzależniona od importu paliw kopalnych i to uzależnienie wpływa też na to, jak wysokie mamy rachunki za energię. Także emisyjność polskiej energetyki wpływa na to, że nasze rachunki za energię są duże. Wynika to między innymi z wielu opóźnień związanych z rozwojem zielonej energii i budową elektrowni jądrowej. To są priorytety ministerstwa i to są priorytety rządu. Dążymy do tego, żeby nowy miks energetyczny, ten bardziej zielony i ten oparty o elektrownie jądrowe, zamieniał dzisiaj coraz bardziej problematyczne bloki węglowe. To w perspektywie zapewni nam stabilną i tańszą energię.
Więc dzisiaj rząd w tej sytuacji zrobił wszystko, aby chronić obywatelki i obywateli przed niekontrolowanym wzrostem cen energii. Po pierwsze, działa cały czas bon energetyczny, o którym powiem jeszcze za chwilę więcej. To jest narzędzie, które wspiera te gospodarstwa domowe, które dzisiaj najbardziej narażone są na skoki cen energii i na ubóstwo energetyczne. Po drugie, zadbaliśmy o wprowadzenie o obniżenie maksymalnej ceny za energię elektryczną. Wynosi ona od lipca 500 zł za megawattogodzinę. Gdyby nie pojawiły się działania rządu, to mielibyśmy 793 zł za megawattogodzinę. Zdecydowaliśmy się też odejść od systemu, w którym do pewnego pułapu cena energii była niższa, potem natomiast skokowo rosła i w związku z tą zmianą będzie dużo grup społecznych, które na niej skorzystają. Możemy powiedzieć chociażby o tych gospodarstwach, które są ogrzewane na prąd, to jest około 5% polskich gospodarstw domowych, czy o tych gospodarstwach, które są ogrzewane przez pompy ciepła. Do tej pory gospodarstwa domowe czy rodziny, ludzie, którzy zdecydowali się na inwestycje w pompy ciepła, płacili za prąd więcej, bo zużywali go więcej i wpadali w wyższą cenę. Więc teraz te osoby będą płaciły mniej. Bon energetyczny jest skierowany do około 3,5 miliona gospodarstw domowych. Podnieśliśmy progi, to jest 2,5 tysiąca złotych dla gospodarstw jednodomowych i 1700 złotych na osobę w gospodarstwach wieloosobowych. Warto też pamiętać, że obowiązuje tutaj zasada złotówka za złotówkę, czyli w sytuacji, kiedy nasz dochód przekroczy ten próg o 5-10 złotych, to o tyle właśnie zostanie obniżona kwota wsparcia. Także osoby, które dzisiaj zastanawiają się, czy będą tuż nad, czy tuż pod progiem, od razu uspokajam, Państwo dostaniecie wsparcie i to wsparcie będzie odpowiednio duże. Bon energetyczny został też podzielony w zależności od potrzeb. Różne gospodarstwa domowe mają różne potrzeby i wsparcie dla nich będzie też rosło od 300 do 600 zł. Jeśli mówimy o jednoosobowym gospodarstwie i o wieloosobowej rodzinie. Te limity zostaną podwyższone o 100%, jeśli ktoś korzysta z ogrzewania elektrycznego. Czyli mówimy o bonie, który będzie wspierał od 300 do nawet 1200, od 300 zł do nawet 1200 zł w zależności od tego, o jakim gospodarstwie mówimy. 500 zł jako cena maksymalna to jest cena maksymalna, więc na rachunkach, które otrzymają obywatelki i obywatele, To będzie ta cena referencyjna. Jeśli zobaczycie Państwo na swojej prognozie jakąś inną cenę, warto wtedy kontaktować się z dostawcami prądu. Chronimy także te jednostki samorządu terytorialnego, które dzisiaj potrzebują wsparcia. Dla szpitali, dla żłobków, dla szkół sytuacja się nie zmienia, one mają ochronę na dotychczasowym poziomie. Podobnie postępujemy z małymi i średnimi przedsiębiorstwami, wiedząc, że one są bardzo podatne na wahania cen energii i to mogłoby się przełożyć też na impuls inflacyjny i wzrost cen. Więc w przypadku małych, średnich przedsiębiorstw, szkół, szpitali, żłobków ochrona pozostaje na dotychczasowym poziomie. Bon energetyczny będzie dotyczył około 3,5 miliona gospodarstw domowych w Polsce. Wszystkie osoby, które będą potrzebowały wsparcia, mogą się zwrócić do swojego urzędu gminy, gdzie tam odpowiednio wykwalifikowane urzędniczki i urzędnicy przeprowadzą przez cały ten proces i udzielą wsparcia konkretnym osobom. Tarcza energetyczna działa, nadal będziemy chronić obywatelki i obywateli, a jeśli pojawi się jakikolwiek impuls, który sprawi, że ceny mogą wzrosnąć lub pojawi się jakiś kolejny kryzys, którego dzisiaj nie jesteśmy przewidzieć, mamy narzędzia, które możemy wprowadzić i tak jak do tej pory będziemy prowadzili odpowiedzialną politykę w zakresie cen energii. Dziękuję. Czy mają Państwo jakieś pytania do tej części? Panie redaktorze.
Można, tak, Wojtek Krzyczkowski, PAP. Jak pan zauważył, i jednostki samorządu, szkoły, szpitale i tak dalej mają ochronę na dotychczasowym poziomie. Warto by przypomnieć, jaki to jest poziom.
693 zł za megawattogodzinę, tak. Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania dotyczące tej części?
Jak będzie wyglądała kwestia wypłaty tego bonu?
Bardzo proszę.
Kiedy faktycznie osoba, która po taki bon się zgłosi, otrzyma dofinansowanie?
To będzie jednorazowa wypłata, która będzie nastąpi na koniec roku. Może być tak, że to będzie grudzień, może być tak, że to będzie początek przyszłego roku.
A cena 500 dla gospodarstw domowych będzie obowiązywała do kiedy?
Na razie ustawa dotyczy drugiego półrocza tego roku. Tak jak wspomniałem, przyglądamy się sytuacji na rynku cen energii. Mamy nadzieję, że będziemy mogli nadal, że sytuacja nadal będzie się stabilizowała i że w przyszłym półroku będziemy, przepraszam, że w przyszłym roku będziemy mogli nadal odmrażać ceny. Ale jeśli pojawi się jakikolwiek impuls, który będzie sprawiał, że ta cena może wzrosnąć, to będziemy adekwatnie reagować.
Jeśli nie macie Państwo pytań do tej części, to jeszcze dwa zdania a propos lipcowej kumulacji. Mamy zmianę dotyczącą cen energii, ale w lipcu zadzieją się też dwie inne ważne rzeczy. Wchodzi w życie dyrektywa dotycząca single use plastic, czyli plastiku jednorazowego użytku. Przestaniemy używać jednorazowych sztućców plastikowych, talerzy i słomek. To jest mała zmiana, ale jednocześnie bardzo ważna dla środowiska i nie chodzi tutaj tylko o zanieczyszczenie oceanów, a około 70% plastików w morzach i oceanach to jest właśnie ten plastik jednorazowego użytku, ale przekłada się to też na zwiększenie poziomów recyklingu. Chcemy, żeby ten plastik, który został już wytworzony, służył możliwie długo, żeby był poddawany recyklingowi i żeby nie trafiał po jednym użyciu albo do morza, albo na przysłowiowe wysypiska, więc jest to zmiana, która przysłuży się na lepsze. I ostatni obrazek to jest panorama Warszawy. Rusza strefa czystego transportu w Warszawie. Ministerstwo bardzo kibicuje. To będzie pierwsza strefa, która będzie działała w Polsce. Bardzo ważna, bo ona pokaże innym miastom, małym i dużym, bo w Polsce zarówno duże miasta, jak i małe gminy myślą nad wprowadzaniem stref czystego transportu, w jaki sposób do tego podejść. Oczywiście jeśli pojawią się jakieś problemy ze strony Warszawy i trzeba je będzie rozwiązywać, to ministerstwo jest tu po to, żeby ramię w ramię w tym wypadku z samorządem warszawskim działać. To jest bardzo ważna historia, bo w Polsce co roku w związku ze złą jakością powietrza przedwcześnie umiera 50 tysięcy osób i transport jest drugim źródłem zanieczyszczenia powietrza, a w dużych miastach, takich jak Warszawa, pierwszym lub drugim. 75% tlenków azotu w Warszawie to jest transport, więc to jest kolejna mała zmiana, która przekłada się na poprawę jakości powietrza. Czy macie Państwo jakieś pytania do tej części?
Wiemy, że ministerstwo pracuje już nad ustawą, która ma zobowiązać samorządy powyżej 100 tysięcy mieszkańców do wprowadzenia takich stref czystego transportu, jeśli normy tlenku azotu są przekroczone. Na jakim etapie są te prace? Czy ta ustawa może ujrzeć światło dzienne jeszcze w tym roku?
Tak, pracujemy nad tym i ta ustawa pojawi się na pewno w tym roku. Jeśli chodzi o przekroczenia, to mówimy o miastach powyżej 100 tysięcy, które dzisiaj notują przekroczenia norm jakości powietrza. Mamy też jeszcze, już wychodząc trochę dalej w przyszłość, na horyzoncie implementację zapewne dyrektywy AQD, która zmienia normy jakości, więc będziemy też w kolejnych latach patrzeć, jak ta zmiana, zaostrzenie norm i dochodzenie do norm, które rekomenduje WHO na poziomie Unii Europejskiej, będzie wpływało na sytuację.
To jeśli nie macie Państwo żadnych dodatkowych pytań, to jeszcze dwa zdania a propos tego, co będzie się działo w lipcu w ministerstwie. Zacznę od 12, bo o 12 odwiedzą nas górnicy, którzy przychodzą rozmawiać na temat norm jakości paliw stałych. Jak zapewne Państwo wiecie, ministerstwo nowelizuje rozporządzenie w tej sprawie. To jest bardzo ważne rozporządzenie, bo jego przyjęcie jest kamieniem milowym KPO i warunkuje wypłatę drugiej transzy środków, więc będziemy pracowali nad tym, żeby w tym dobrym scenariuszu jeszcze w lipcu rozporządzenie zostało przyjęte. Ono jest teraz negocjowane. Stąd też zapewne wizyta górników, z którymi oczywiście porozmawiamy i jak zawsze wysłuchamy ich zdania i argumentów. Będziemy też rozmawiali na temat, w lipcu będziemy rozmawiali też na temat ogólnopolskiej narady o lasach, która cały czas trwa. Zaprosimy Państwa na spotkanie w sprawie złóż strategicznych i wdrażania reformy z zeszłego roku. Zakończyła się 25 czerwca, zakończyły się konsultacje do ustawy o prosumentach. W lipcu też zaprezentujemy kolejny scenariusz Krajowego Planu na Rzecz Energii i Klimatu. Będziemy rozmawiali o tym, co będzie się działo dalej z końskim transportem na drodze do Morskiego Oka, więc w lipcu na pewno w ministerstwie nie szykuje nam się sezon ogórkowy. Bardzo dziękuję.
A można jeszcze o górników zapytać?
Tak, pewnie.
Czy ministerstwo w związku z tym, bo padł taki... Pojawił się w pewnym momencie taki jakby propozycja kompromisu, żeby to odsunąć w czasie wprowadzenie tych norm. Czy ministerstwo rozważa jakieś takie ustępstwa?
One już są odsunięte w czasie i ta kompromisowa propozycja ministerstwa przedłuża obowiązywanie norm. Ale też oprócz tego, że rozmawiamy o KPO i o kolejnej transzy środków, to przypomnę te 50 tysięcy przedwczesnych zgonów w Polsce. To jest miasto wielkości Skierniewic, które co roku ubywa nam z mapy, więc oprócz pieniędzy rozmawiamy przede wszystkim o ludzkim życiu i o ludzkim zdrowiu. Gdybyśmy, jak jesteśmy tutaj w Warszawie, mieli zachowane normy jakości powietrza tylko w Warszawie, to dostalibyśmy statystycznie ponad rok życia więcej. Więc ta rozmowa o jakości powietrza w Polsce i o czystym powietrzu to jest ważne wyzwanie. Ministerstwo nie będzie tutaj szło na zgniłe kompromisy, bo wiemy, że rozmawiamy o ludzkim życiu.
Czyli w lipcu rozporządzenie będzie.
Taki jest plan.